Cześć Tola, witam Was serdecznie w nowym vlogu. To jest ostatni dzień przed moim ostatnim egzaminem na Erasmusie, dlatego postanowiłam nagrać takiego daily vloga z moich powtórek, przygotowań i co tam jeszcze robię. Nie udało mi się dzisiaj wstać o 5, obudziłam się o 5, ale pogoda jest paskudna, jest wichura, leje co chwilę i jakoś tak nie miałam za bardzo <laughs> motywacji, żeby wyjść z łóżka, więc sobie coś tam poczytałam. Teraz zrobiłam śniadanie i zabieram się do nauki, jak już powysyłam najważniejsze maile i tak dalej, więc zabieram się za pierwszą turę powtórek.
Smile more when you come back. Smile more when I see you. Smile more when the sunshine bright. Believe me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less when I need to.
Się z notatek przerobiłam większość, więc teraz idę sobie zrobić lunch i ugotować zupę na obiad. Potem skończę notatki i wybywam do kawiarni i tam będę się dalej uczyć. Lunch to makaron z sosem sojowym i warzywa, czyli fasolka zielona, papryka, cebula, pieczarki i brokuły i to wszystko podsmażone z czosnkiem. Pyszotka. Ogarnęłam się z jedzeniem, idę właśnie na tramwaj i mam nadzieję, że w kawiarni będzie mi się łatwo skupić na nauce.
Smile more when I see you. Smile less when I miss you. No, I don't wanna be left alone. Oh no. Don't leave me here all alone. So keep me company. Swear they holding on my feet, but they not under me. The fumes on your sweater smell is so lovely. And I will never sell my soul, but you could buy the lease. And don't believe in make believe, just make your ends meet. Say a weekend and a week and never stress a thing. And we gon' go another day where we don't disagree. And when the sunshine here, regardless if you do believe. Hey, still awake and in the morning when I see your face. Need you more when you go, I need you more every day. Keep a foot on the brake in case I lose all control. Yeah, so baby, don't lose control. I focused on you, baby. Lately you've been in my aim. I've been reaching out for you and still that's so far away. Looking through the smoke in the mirror. Crazy how I see you so clear. Crazy how I see you so clear. And how you make me smile. And how you make me smile, oh yeah. And how you make me smile, oh baby, how you make me smile. Smile more when I see you. Smile less when I miss you. No, I don't wanna be left alone. Oh no. Smile more when you come back. Smile more when I See you. Smile more when the sun shines bright. Believe in me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less when I need to let go. Let go. Smile less when I let go. And you know I won't fold. Smile more when I see you. Smile less when I miss you. I don't wanna be left alone. No, no. Don't leave me here all alone.
Po zakupach i po powrocie z kawiarni, a raczej na odwrót, po powrocie z kawiarni i po zakupach zjadłam sobie obiad, czyli taki a la krupnik, chociaż tutaj we Francji to nie można dostać kaszy jęczmiennej, więc powiedzmy, że krupnik był nieco oszukany, ale teraz jestem na etapie wykańczania <laughs> jedzenia, więc kombinuję z tego, co mam, tak żeby na przyszłotygodniowe wyjazdy po prostu mieć jak najmniej wszystkiego. Porozmawiałam też sobie z mamą przez telefon, właśnie przed chwilą dodałam zdjęcia na Insta. I wracam do powtórek, robię jeszcze ostatnią turę powtórek dzisiaj, a potem jutro rano jak wstanę jeszcze przed egzaminem, bo egzamin mam na 8:30, ale muszę być pół godziny wcześniej, więc jeszcze jak wstanę o 5, to sobie spokojnie zdążę wszystko powtórzyć. Szczerze mówiąc, mam bardzo mieszane uczucia, jeśli chodzi o ten egzamin, bo kompletnie nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Wszystko zależy, jak bardzo szczegółowo trzeba będzie opisać, jak bardzo będą to osoby, które się powtarzały, które mam w notatkach, a które nie, bo jak nie, no to będzie raczej moja twórczość radosna, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak będą wyniki. Zanim na dobrej zatonę z powrotem w tych notatkach i tak dalej, chciałabym Wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że jak zauważyliście, ja wcale nie siedziałam dzisiaj cały dzień nad tym, bo ja po prostu nie byłabym w stanie jakby usiąść o 8 rano i skończyć o 20 ciągłe powtórki i ciągle w tym samym miejscu, bo no ja nie jestem jakaś super ruchliwą <laughs> osobą, ale no nie dałabym rady po prostu, nie miałabym cierpliwości tyle, żeby siedzieć, więc dlatego nigdy nie planuję sobie powtórki na calutki dzień, bo dobrze wiem, że u mnie by się to nie sprawdziło. Przed jednym z zaliczeń 2 tygodnie temu, tak, 2 tygodnie temu miałam tak, że właściwie stwierdziłam, że miałam egzamin rano i następny miałam po południu, tak koło 14, o ile dobrze pamiętam. Więc stwierdziłam, o, mogę sobie spokojnie popowtarzać po południu i rano i ja po prostu nie byłam w stanie tyle usiedzieć, bo tego materiału nie było aż tyle. Więc chodzi mi o to, że po prostu jeżeli wcale nie macie tak dużo materiału, wiecie, że jesteście w stanie wyrobić się z czymś szybciej, No to nie zakładajcie sobie, nie wiem, całego dnia na powtórki, bo wcale nie zrobicie tak dużo, tylko będziecie wszystko odwlekać w nieskończoność, więc lepiej sobie po prostu takie ramy czasowe krótsze określić i wtedy wszystko pójdzie Wam zdecydowanie sprawniej. Cześć, witam Was w zakończeniu tego filmu naukowego. Wracam właśnie z egzaminu. Trwał 2 godziny i było w sumie 6 pytań, 4 takie teoretyczne i 2 analizy karykatury. Muszę przyznać, że było całkiem okej. To znaczy napisałam odpowiedzi na wszystkie pytania, mam nadzieję, że dobrze, ale widziałam, że osoby tutaj z Francji odpisały zdecydowanie więcej i to mnie trochę martwi. Natomiast ja nie umiem lać wody bez sensu. Więc zobaczymy, jakby ja wolę zdecydowanie bardziej na przykład odpowiedzieć na pytanie w punktach, a nie na 10 <laughs> stron coś rozpisać. No więc zobaczymy wyniki. Generalnie bardzo się cieszę, że to już ostatni egzamin we Francji. Można powiedzieć, że trochę wolność. Dziękuję Wam bardzo za towarzyszenie mi w dzisiejszym i wczorajszym filmie i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!